Tomasz, walczę z pomiarami. O, taki bak. Taki bak będzie. A taki jest mój.
Cześć, z tej strony Paweł. Witajcie w mojej skromnej dziupli. Tomek pozazdrościł mi motocykli, więc no, ja mu pozazdroszczę filmów, bo jest filmowcem i fotografem, więc oto jestem. Chciałbym Wam w kilku słowach przedstawić, dlaczego tutaj jesteśmy i co Wam chciałbym pokazać. A więc chciałbym Wam przedstawić w pierwszych słowach mój nowy motocykl, mój nowy nabytek. Jest to Honda CB z roku 81. Jest to model CB750F dokładnie. Dlaczego go kupiłem? Kupiłem go, bo zawsze lubiałem gdzieś tam dłubać, troszeczkę grzebać przy motocyklach, coś rozebrać, coś zepsuć, <laughs> ale też i coś naprawić, upiększyć, poprawić. Zawsze podobały mi się różnego rodzaju customy, różnego rodzaju przeróbki w motocyklach. Stąd też, właściwie głównie stąd narodziła się moja pasja dla motoryzacji. Moja historia z motoryzacją zaczęła się oczywiście od naszej starej polskiej motoryzacji. Pierwszy był to Romet 50T1, później była WSK M06B1. WSK kupiłem też w słabym stanie, odrestaurowałem ją, sprzedałem i wtedy narodził się pomysł, żeby kupić sobie coś większego, coś, co będzie technicznie troszeczkę lepsze od tych sprzętów z PRL-u. I mój wybór padł na Hondę VT500 C. Jest to mały czoperek japoński, dwucylindrowa VK. Hondę również przerobiłem. Była taka chwila zastanowienia w garażu, zanim pierwsze cięcia poszły, ale jakby pierwsze ucięcie ramy, ciach i Hondę zacząłem robić, zrobiłem z niej takiego bobera. Wtedy mi się podobał, teraz podejrzewam, że zrobiłbym ją troszeczkę inaczej. No ale wiadomo, miałem wtedy 20 chyba 2 albo 3 lata, więc to była taka moja pierwsza przeróbka. Po Hondzie miałem jeszcze różne motocykle, aczkolwiek do przerobienia jako drugi pomysł było to BMW K1100 LT. BMW jest z 96 roku, mam ją do tej pory.
Nad BMW pracowałem 5 lat. Oczywiście jest to praca po godzinach, jest to praca wieczorami, czasem z półrocznymi przestojami, bo nie zawsze jest ta wena. Ja mam tak, że jednak, żeby coś robić, jakiś projekt, muszę mieć wenę i muszę mieć taką chęć do pracy, żeby to miało dla mnie jakiś sens i sprawiało mi radość. Z racji, że BMW rozebrałem i nie miałem czym jeździć, więc stwierdziłem, że zakupię sobie coś, czym będę mógł jeździć na co dzień, więc wybór mój padł na Suzuki DL650 V-Strom. Suzuki to mogliście zobaczyć w filmie z wycieczki do Rumunii, którą odbyłem z Tomkiem razem. No i tutaj mamy naszą Hondę, którą kupiłem, no jak widać zresztą, w dość kiepskim stanie. Kupiłem ją jesienią, pojechałem z nią z Tomkiem. Gdzie myśmy to, Tomasz, pojechali? Do Nysy, tak. Gdzieś były to okolice Nysy. Motocykl kupiłem za skromne pieniądze. Jak i skromny jest jej stan. <laughs> 2024.
5 grudnia. Paweł robi sobie Mikołajki. A co jedziemy obejrzeć?
Będzie to w planie jest zakup Hondy CB750, rok 81, także troszeczkę ode mnie starsza. Ale ja widzę w niej, wiecie, ja widzę w niej potencjał po prostu, nie? Myślę, że będzie z tego coś fajnego. Zobaczymy na miejscu. Sprzęt niedrogi. Wygląda źle po prostu, ale nie ma się co łamać. Trzeba patrzeć oczami wyobraźni, ja to też tak widzę, to będzie fajny, fajny sprzęcik, dobrze będzie wyglądał w przyszłości, jak się go zrobi. Także czekajcie na efekty. Czekała na mnie.
A coś macie od tego jeszcze? Czy to ma być na części, na coś, na kombinację i przeróbę jakąś, czy na oryginał?
Na przeróbę, no.
Aha. Któraś tam wersja, nie wiem, czwarta czy piąta, nie?
Siada coś?
Coś tam jeszcze trzyma.
Ale klocki zapasowe są. O. Zobaczymy. Tuż po kupnie stwierdziłem, że najlepszym krokiem pierwszym będzie odpalenie motocykla, ponieważ wiedziałem, że motocykl ma pewną wadę. Motocykl stuka w okolicy sprzęgła, więc żeby wykluczyć tutaj poważniejsze usterki, postanowiłem go na sam początek odpalić.
Sprzęgło słychać, nie?
Chyba.
No.
Chyba sprzęgło.
Mam nadzieję, że sprzęgło. Ale czuć nawet na tym. Jak sobie rękę tu położysz, tutaj na to.
No tu.
Nie? Sprzęgło zdemontowałem, wysłałem do firmy specjalizującej się w naprawie regeneracji sprzęgieł. Pan mi tutaj to potwierdził, pan, który regeneruje te sprzęgła, że sprzęgło faktycznie nadaje się do regeneracji. Więc naprawił je, sprzęgło jest już zamontowane. Na razie co prawda na starej uszczelce, nie zmieniałem tej uszczelki i tak dalej, bo nie wiem, czy nie będę musiał go jeszcze raz demontować. Poza tym silnik będzie, pokrywy będą z silnika jeszcze raz ściągane, będzie to wszystko polerowane. Sam silnik będę chciał wyczyścić, jeszcze nie wiem jaką metodą. Może będzie to czyszczenie suchym lodem, które w przypadku złożonego silnika jest najlepszym rozwiązaniem. No niestety szkiełkowanie może mi tutaj troszeczkę narobić bałaganu, mogą się dostać te drobinki czyściwa do silnika. Chciałbym tego uniknąć i chciałbym również uniknąć rozbierania silnika. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także plan póki co na ten motocykl jest taki. Demontujemy wszystko, co jest zbędne. <laughs> Jak widać na załączonym obrazku, większość rzeczy już została zdemontowana. Zdemontowałem tutaj całą wiązkę elektryczną. Zdemontowałem sety, aczkolwiek tutaj jeden jest na razie tylko tak wisi na jednej śrubie, bo sety sobie rysowałem na nowo, dałem je do palenia. Będą wykonane z aluminium. Dodatkowo narysowałem sobie również górną półkę, ponieważ ta oryginalna, no wiadomo, jak ta oryginalna półka, ona ma dostosowane inne uchwyty, do innej kierownicy i tak dalej. Ja chciałem, żeby to było wszystko czyste, żeby to było wszystko spójne z całym projektem, więc decyzja padła, żeby tutaj tą półkę wyfrezować również z aluminium. Do tej pory zrobiłem tak, obciąłem tutaj też tylną ramę, założyłem ring, zakończenie ramy, dorobiłem tutaj trójkąty wykończające do ramy. Na razie jest to jeszcze nie pospawane, jak widać troszeczkę coś tam połapane na taśmie, ale to będzie jakby niebawem zrobione. Następnym krokiem, jaki mnie czeka, jest wycięcie wszystkich niepotrzebnych uchwytów. Wykonanie tutaj, myślę, jakiejś półeczki na elektrykę, żeby to też ta elektryka była spięta jak należy, nie żeby to było jakoś za przeproszeniem podziadowane. Co jeszcze? Regeneracja na pewno przednich zacisków. Staramy się teraz ściągnąć farbę z Naszego układu hamulcowego jest mocno zaniedbany i zdecydowanie czas na jego regenerację. Były w stanie tragicznym, nawet szczerze mówiąc nie szło ich wypchnąć, tłoczków nie szło wypchnąć pompką. Udało się to w końcu, tłoczki są zregenerowane, zaciski są wyczyszczone, zapodkładowane oraz pomalowane. Kolejnym krokiem, jaki chciałbym wykonać, jest zrobienie kształtu siedzenia. Myślę, że będę to robił z blachy, tak jak i robiłem to w BMW wcześniej. Blacha oraz oczywiście tapicerowanie, ale również spójny, pasujący zadupek do tego. Myślę, że zadupek wykonam w technologii druku 3D. Częścią, którą wymieniłem w motocyklu, która nie jest oryginalna do tego modelu, jest bak. Bak pochodzi z Hondy CB750, ale z oznaczenia K. Zdecydowałem się na ten wybór, ponieważ bak ten jest troszeczkę krótszy. Lepiej linia dolna baku tutaj pasuje do ramy. On i tak się tutaj w pewnym momencie załamuje, ale nie aż tak mocno jak ten oryginalny bak i na pewno będzie bardziej proporcjonalny do całego projektu. Częścią prac, która była też wykonana na obecnym etapie, jest zmiana kierownicy. Jest to kierownica typu clip-on. Kierownica jest montowana na lagach przedniego zawieszenia oraz zapożyczyłem tutaj z Tomka projektu lampę. Lampa jest klasyczna, na żaróweczkę. Wydaje mi się, że do takiego motocykla, który gdzieś tam ma korzenie w latach 50., 60., do stylu cafe racer, myślę, że będzie jak najbardziej pasowała. To jest etap, do którego w tym momencie doszedłem. Jak przyjdą mi części oraz jak uda mi się dorobić kilka elementów, to myślę, że będziemy mogli to Wam pokazać w następnych odcinkach. Jeżeli zaciekawił Was nasz odcinek, mój i Tomasza, zasubskrybujcie nasz kanał. Na pewno będzie kilka rzeczy, które będziemy mogli Wam przekazać z doświadczenia, które nabierzemy w tych obydwu projektach. Oraz oglądajcie, bo będzie można sobie zobaczyć efekt finalny naszych prac. Dzięki, cześć. Dobra, słuchajcie, obciąłem właśnie tłumik.